Mamo, tato, pomóżcie, błagam. Już mam dość tego życia. Ile to się napłakałem, mamo.
Od lutego tuła się po mieście, mieszkał na cmentarzu, na plaży w koszach. Syn nie chce go do mieszkania wpuścić.
Żałuję, że przepisałem dla mojego syna darowiznę. Nie wiem, mamo, jak długo wytrzymam. Nie wiem. Człowiek mieszkanie stracił.
Nigdy za życia nie przypisuje się nieruchomości czy coś.
Nawet dzieciom.
Tak, nawet dzieciom. Umrę, będziecie mieć.
Dlaczego się spotykamy na cmentarzu?
No bo ja tutaj spałem, no nie miałem gdzie spać. No, ciężko było. Nieraz to wie pan, człowiek, przychodziłem do rodziców, nieraz płakałem
Do rodziców pan przychodził gdzie?
na grób. Przy rodzicach się czułem lepiej. No tak się nie bałem. Wiedziałem, że rodzice może mnie pilnują.
Spał pan gdzie?
Na ławce, na cmentarzu. Zrobiłem nieraz pranie.
Pranie gdzie?
Tam tak obok niedaleko rodziców jest taki kran.
Tam, gdzie się bierze wodę do podlewania kwiatów, tak?
Kwiatków, tak. No i tutaj wieszałem pranie.
A jak się spało tutaj na cmentarzu?
No nieprzyjemnie. Nieraz się człowiek się bał. Najgorzej było, jak deszcz padał. Jak było zimno.
Co pan rodzicom mówił?
Błagałem, prosiłem, żeby mama mi pomogła, ojciec żeby mi pomógł.
Pan Jerzy to 73-letni mieszkaniec Świnoujścia. Tu się urodził oraz wychowywał z dwoma braćmi i siostrą. Gdy dorósł, podjął pracę i założył swoją rodzinę, z którą jednak dalej mieszkał w rodzinnym domu razem ze swoją matką, aż do momentu, kiedy ta umarła.
Ciężkie życie miał. Rodzice trochę tak nie byli pijakami ani tego, ale tak jakoś tak rygorystycznie do roboty nas tylko gonili.
Czyli krótko was trzymali?
Tak.
I pani sobie poradziła, a pan Jerzy?
No właśnie, on od początku był taki popychany, jak to się mówi, no. Od urodzenia jest, no taki, niezaradny życiowo. Bo jego troszeczkę trzeba prowadzić w życiu brata, no. Jak nieraz mówi, Jurek, weź tego, dbaj o siebie, kup sobie ubranie, kup sobie tego, odżywiaj się, to tamto. Mama żyła, pieniądze dawała, no to on taką misję miał, nie? O, zakupy zrobi, to tamto, mama ugotowała. No wszystko tak ogarniał to wszystko, nie?
Po śmierci rodziców pan Jerzy podarował swoją część domu starszemu synowi Robertowi, który miał zrobić remont piętra, by ojciec mógł spokojnie dożyć tam starości. Jednak po dokonaniu darowizny dom zaczął popadać w ruinę. Pan Jerzy z młodszym synem Michałem i żoną przeprowadził się do swojego pasierba, ale po paru latach pasierb zażądał, aby pan Jerzy z młodszym synem opuścili dom.
Panie Jurku, dlaczego na plażę przyszliśmy?
No bo nie miałem gdzie spać. Spałem tu w parku, na cmentarzu i na plaży.
Gdzie pan spał na tej plaży? Jak to wyglądało? Po prostu na piasku?
Tak na piasku spałem, nieraz w koszyku, nieraz na piasku.
W jakim koszyku?
Takim no, plażowym. Jak nie daj Boże deszcz padał, to tam nieraz weszłem.
Co pan czuł, zasypiając w takich miejscach?
Przykro. Smutno, przykro. Człowiek wychował syna, żeby teraz nie ma gdzie się podzieć. To jest okropnie.
Czy pan czuł, że on chce pana z tego mieszkania wygonić?
Tak czułem. Mówię, że tam nie mam prawa mieszkać i wynocha z domu.
Jak pan przepisywał, to obiecał panu syn coś? Na przykład, że będzie się opiekował.
Żeby miał opiekę ja i mój syn ten najmłodszy.
I co?
I nie było. Robert powiedział, że tam będzie robił remont, kazał poczekać. I tak człowiek czeka ponad 10 lat.
A wiedział syn, że pan się tuła i śpi na plaży, na cmentarzu, w parku?
Ja mu powiedziałem, a on mi kazał mieszkanie wynająć.
Pomógł panu?
Nikt nigdzie pomógł.